<clears throat> Ale to pali cholera. 11. 36. Już tędy? 30. Kurwa, gdzie ty jedziesz, Romek? Do cholery jasnej.
Zapytaj się go.
Gdzieś w krzaki jedzie, no. No masz laki.
Może za potrzebą.
Nie, taka ładna górka, a tutaj takie kurde, wiesz, błotko to <laughs> wiesz, się szuka łatwiejszej drogi, żeby wjechać, a nie się kopać. <laughs> No rzeczywiście tutaj droga to ja. Specjalnie chyba tutaj tego błota narobili tyle. A tam wypuścili takie... Wiedzieli co robić. Tutaj to kurde... Między tymi drzewami. Ojejku.
Ciężarówka jest. Nawet spoko. Biała gwiazda. Tu trzeba dobrze ją wytargać, bo jak kurde... Bo reszta to co tu znajdziesz, to kurde... Będzie wie. O, modyfikacja gdzieś jest.
Właśnie muszę zobaczyć.
A wiecie, że niektórych modyfikacji nie ma na mapie?
Wiemy.
Yo, yo.
Tak.
<laughs>
Przecież ja tak znalazłem.
Ja też.
Na Michigan.
Ja właśnie dosłownie tak, w rzece.
No.
A to jest na dole. O, to taka... Mógłbym ją zebrać, chociaż czekaj. Jakby to pojechać.
No tylko ty możesz ją zebrać, nikt inny.
No wiem właśnie. Muszę tu pojechać w prawo, tędy, tędy. Tu zabiorę ją i pojadę na kolejną wieżę. Dobra, przekonaliście mnie.
Kurde! To nie tu? No, tu, tylko nie tutaj zajechałem. Kurde, ja do sklepu zajechałem. Boże, kochany. Gdzie to rozładować?
O kurde, jaki tu jest ten zjazd. Stromy jak cholera.
No co jest? To jest baza logistyczna, tak?
Też tam będę niedługo jechał. Najpierw jadę po przyczepkę.
No i jest przyczepa. Tutaj. No i... Cholera jasna. Zarządzaj ładunkiem C. Części zamienne do pojazdu. Dobra. Jeśli nie, no, ją trzeba tylko postawić. Oczy.
Znaczy części zamienne pojazdu ja biorę.
Dobra.
To jest z lasu.
Dobra. Teraz potrzebuję części zamiennych do pojazdu.
A tu mam belki dwie na takiej długiej przyczepie. Ktoś potrzebuje belek? To mogę stąd wytargać w razie co.
To pewnie będzie potrzebne w dalszej części może, nie wiem.
No gdzie to jest? Kurde, to nie tutaj.
No gdzieś pojechał.
Nie myślałem, że tu jest modyfikacja, to nie tutaj.
O, ty modyfikacja to kółko zębate.
Tam na górze jest modyfikacja.
A u góry, kurde, dobra.
A, tu na górze jest.
Dobra, nieważne.
Dobra, to jak nie, to ja zostawiam to na razie i wracam do garażu. I biorę te części i z powrotem tu muszę drałować.
No to przyczepkę dasz tą razem z tym hemarem ją na górę zawieźć? Czy to radę jakoś ją odholować?
Nie wiem. Znaczy, a do tego podepnę?
Nie, nie podepniesz już. Ewentualnie tylko na hol.
No holu ciągnij.
Nie wiem, czy to dźwignię, bo tu jest takie błocko, że...
Błoto to jest pikuś, gorzej z tymi kamieniami, jak będziesz wjeżdżał do góry.
Kurwa mać, to bym wiedział, to mu od razu wziął, ja pierdzielę, no. Przecież tu byłem.
Sobie wziąłem.
Jezu. Skup się, kurwa, skup się. Teraz muszę dybać dwa razy.
No kurde, wypiep... A, stoi. Myślałem. Czekaj, gdzie tu jest w ogóle A tutaj dopiero. Puszczaj.
Prawo, w prawo. Go.
Pomóc ci? Bo akurat niedaleko jestem.
Nie. Jeszcze działam. O kurde, chyba. Dawaj, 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 dawaj.
Gdzie ty jest? A, ty tutaj, a nie, ja nie. Dobra. Już gdzie indziej. Minęliśmy się. Tam dalej jest. Się spinasz.
Tam paliwo jest w tej przyczepce u Hemara?
Nie wiem.
Chyba tak.
Powinno być.
Możesz dotankować przynajmniej.
A mogę?
No.
Jasne.
Ciśnij V i zobacz, czy możesz zatankuj.
Ty, mam. Elegancko.
Jeszcze zawsze się podjeżdża pod jakieś przyczepy, co spaliłem, co się tankuje. Dobra, znowu, żeby drogi nie pomylić. Maci z X-em napierdziela jakoś jest.
No wolne to jest, ale przynajmniej nigdzie się nie zakopie, nie? Jedzie trzech.
Najlepszy. Najlepszy ci wszystko wstawiłem. Najlepszy silnik, najlepsze opony na błoto. Wszystko.
Jego wadą jest jego wielkość.
No i skręt pewnie.
No, skręt nawet nie jest taki zły, tylko jest taki duży, że wiesz.
No.
Jak jest ciasno z drzewami, to jest kiepsko.
O, a tutaj będzie ciasno ponoć. On będzie dobry do tej białej gwiazdy go wyciągnąć.
I przyjedziemy na drugą stronę rzeki. Znowu?
O nie, hemar. Może ci się nie rozlało.
Co mi się mają rozlać? Zamknąłem wieczko.
No co jest, cholera? Jakie to jest beznadziejne.
Alright.
Mhm.
Manci molo skończyłeś?
Co zrobiłem?
Moją misję zrobiłeś?
Nie no, z tej drugiej firmy.
Bo ktoś już zrobił misję.
Może mieliśmy w tym samym miejscu po prostu.
Znikł. A ja jadę z tymi częściami tam do ciebie.
A ty masz jakąś misję do tego?
A przed chwilką mi wyskoczyło dwa razy.
No masz części serwisowe do tych głazów, żeby naprawić pewnie drogę.
Teraz dwa razy serwisowe części samochodowe.
Zamienne.
Wystarczyło?
Jaki tytuł masz na tego?
Już nie mam, o to chodzi.
A to robisz to, co ja chciałem zrobić.
Na to wychodzi.
Jeśli się dogadali.
Ale części, masz serwisowe części zamienne, czy jak się nazywa to?
Ja mam części samochodowe. Czekaj.
Jeżeli masz serwisowe części zamienne, to i tak się przydadzą, ale w innej części mapy. Jak klikniesz zadanie długa droga, to wiesz,
Samochodowe coś, no części, no. No to po co ja tu jadę drugi raz? Jasno.
się nie dogadaliśmy.
Patrzę, że ciśniesz tutaj, to nawet się nie zapytałem, kurde. Myślałem, że ty pojedziesz, mapę odkrywasz tym z X-em.
Ja myślałem, że ty robisz te zadania do tej firmy, która była, te wierty robiła.
No nie, tam już nie mam zadań. To niżej wziąłem. A!
Co się stało?
Pierwsza gleba.
Co?
Pierwsza gleba.
Mam ci pomóc? Weź tam obok.
Pokazam radę. Aha. Chyba nie dam rady. Co ja za wciągarkę tu dałem, że kurde nie ma. Jezu, kochany. Bez modów to inna gra, kurde. Więcej męczarni.